Witam serdecznie w najnowszym odcinku Zagrajmy w Pillars of Eternity. Ja jestem Arkadiusz, a to jest team, który stoi przed karczmą pod osmoloną beczułką, z tego co pamiętam. Dlatego dziś i teraz wejdźmy tam. Zobaczmy, co nas czeka w karczmie. Oprócz tego z rodem do, men, do, mene, do, do Menelów żeśmy się troszeczkę, że tak powiem, dogadali w pewnych kwestiach. U, proszę, ładnie tu nawet. Okej. Mamy tu na dzień dobry niejakiego Tchristwn. Tchristwn. Młody elf ubrany jest w pstrokate szaty, które najwyraźniej chciałby jak najszybciej zrzucić. Skubie bogato zdobiony brokatem rękaw i nieustannie poprawia złoty łańcuch na szyi. Patrzy na ciebie. Przysyła cię, żeby mnie przygonić z miasta? Powiedz jej, że nigdzie się nie wybieram bez medalionu. Powiedziałem Serel, że nie pozwolę jej go sprzedać. Jeśli po to tu przyszedłeś, to oszczędź sobie kłopotu. Nadyma się, ale spogląda w kierunku wyjścia. Okej, ale o co chodzi tak naprawdę? Uspokaja się nasz tutaj Tchryzwn. Skoro musisz o to pytać, to najwyraźniej nie jesteś tutaj, żeby mnie oskubać. Serel jest kurtyzaną w Słonym Maszcie, w Darze Ondry. Hmm. Przecież rozmawialiśmy tam chyba ze wszystkimi, ale nieważne. Pracujemy razem już od jakiegoś roku. Ja znajduję szlachcica, który ma więcej pieniędzy niż rozumu, upijam go i wysyłam do niej. Spędzają razem miłe chwile, potem Serel pobiera swoją opłatę i mały napiwek. Sto miedziaków tu, błyskotka tam, dla nas to łup, a dla pe... Aha, dla peniska? Wróć komenda, a dla paniska i tak nie zauważają, że coś im zniknęło. Okej, mów dalej. W każdym razie zawsze dzielimy się łupem. Aż do zeszłego tygodnia. Ściąga usta w cienką linię. Zabrała jakiemuś szlachcicowi naszyjnik. Wartość tego enwiatańskiego medalionu jest cholernie bliska bezcennej. Ta relikwia jest święta dla mojego klanu, ale ona nie odda jej za żadną sumę, na którą mnie stać. Lekko pociąga za złoty łańcuch zawieszony na szyi. Nawet jeśli bym tego chciał, to nie mogę wrócić z pustymi rękami. Sagani marszczy czoło w wyrazie politowania. To bardzo trudne.
Okej, czyli możemy sobie tutaj olać te que-, ten quest. Możemy sobie powiedzieć, opowiedz nam o sobie. Co chcesz wiedzieć? No, opowiedz o tym medalionie i dlaczego jest taki ważny. Wychowałem się w Eir Glanfath pod okiem klanu druzgocącej włóczni. Hmm, całkiem ładnie. My, Glanfatanie, od tysięcy lat chronimy engwitańskie ruiny. To nasz jedyny obowiązek wobec bogów w, w zamian za prawo do życia tak, jak nam się podoba. Poszukiwacze skarbów ograbili ruiny na naszym terytorium, a my opuściliśmy dzikie ostępy, gdzie mieszkaliśmy od pokoleń. Większość pobratyńców z mojego klanu rozpierzchła się po miasteczkach w Jelenioborzu. Teraz pewnie żyją na łaskawym chlebie. Zwrócenie tego medalionu na jego miejsce pośród ruin pozwoliłoby nam zyskać przebaczenie bogów. Druzgocząca włócznia mogłaby powrócić do domu. Kana oczywiście ze swoimi tutaj naukowym podejściem do wszystkich dziwnych i niedziwnych rzeczy, ale to taki historyk bym powiedział. Fascynujące. Jeden medalion, aby uzyskać łaskę bogów i móc wrócić do domu? Przypomina mi to e, opowieść, którą słyszałem gdzieś. No dobra, opowiedz mi o Serel. Jest kurtyzaną w słonym maście w darze Ondry. Nie ma wielu talentów, ale robi co musi, żeby się z tego wyrwać. Jest dobrą przyjaciółką. Bez niej żyłbym pewnie na skraju nędzy, tak jak reszta druzgocącej włóczni. Ale tu nie chodzi ani o nią, ani o mnie. Chodzi o czterdzieści osób z mojego klanu i życie, jakie wiedliśmy od pokoleń. No ale tu wygląda, że ty poradziłeś sobie całkiem okej, Tchrizn. Miałem do wyboru to, albo spać w rynsztoku, jak reszta mego klanu. Ale oddałbym wszystko za ten medalion. Tyle właśnie jej oferowałem. Jednak medalion wart jest o wiele więcej. Nie mam. I Sarel zdaje sobie z tego sprawę. No dobra, wciąż nie rozumiem, dlaczego nie możesz po prostu wziąć pieniędzy i wrócić do Eir Glanfath. Oczywiście, że mogę, ale nie w tym tkwi sens. Społeczność to nie miejsce, to więź z historią i celem. Jest jak kotwica. Dla bogów broniliśmy ruin i to nadawało naszemu życiu sens. Bez tego dryfujemy. Czy jesteś w stanie to pojąć? Hmm, czy jestem w stanie to pojąć? Coś tam mają jakieś nasrane pod kopułą, generalnie swoje jakieś rzeczy. Jestem w stanie to zrozumieć. Więc wiesz, jak to jest, troszczyć się o coś i nie móc tego wytłumaczyć. No to nie, dobra, dobra, to wszystko, co chciałem spytać.
No dobra, spoko. Zobaczę, czy uda mi się odebrać medalion. Znajdziesz ją w słonym maszcie. Obecnie można się z nią zobaczyć jedynie za opłatą. Więc najpierw będziesz musiał pogodzić, pogadać z, Mea, z Maeą. Ale proszę, cokolwiek zrobisz, nie rób jej krzywdy. Dobra. Oczywiście nie zrobimy jej krzywdy. Tu mamy, tu mamy sobie, proszę bardzo, Hanę. Najpierw sobie przyjrzymy się duszom. Widzisz bogato odzianą kobietę. No i gitara. Tu mamy kolejnego zawodnika, niejakiego Wiktara. Okej. Tutaj jest troszeczkę szerszy, szerszy pogląd na jego duszę. O, to jak się cieszą w ogóle. No i gitara, to też mi się podoba. Tu mamy jakiegoś dublera. Można z nim zamienić dwa słowa? Nie bardzo, z tego co widzę. No dobra. No, to w takim razie czas porozmawiać z, z panem Skerionem.
Welcome.
Mężczyzna odziany jest w schludne, lecz praktyczne szaty. Jego skóra jest pomarszczona od słońca, a smukłe mięśnie są efektem życia spędzonego w dzikich ostępach. Witam. Co sprowadza cię do gospody pod osmoloną beczułką? Okej, czy to miejsce należy do ciebie? To moja emerytura. Był to kiedyś magazyn w czasach, gdy do Paprotnego Brzegu przypływało więcej statków. Przestał być używany, kiedy okolica zmieniła swój charakter na mieszkalny. Odziedziczyłem go po jakimś wuju, który bezskutecznie próbował go najpierw wepchnąć moim kuzynom. Teraz to najpopularniejsze miejsce w całym Paprotnym Brzegu. Szlachta przychodzi się tu odprężyć, a okoliczni mieszkańcy po prostu spotkać. Pojawia się tu czasem kilku ciemnych typów, ale przyzwoicie się zachowują. Poza tym ich pieniądze są równie dobre jak każde inne. Okej, opowiedz mi o sobie coś. Przez dziesiątki lat pracowałem jako kartograf Duke'a. Przemierzyłem Białą Marchię sześć razy i stworzyłem mapy większości ruin pośród mokradeł Thain. Całkiem dobra robota, ale odpowiednio dla nieco młodszych. Kiedy wróciłem do Zatoki Buntu na dobre, Cleaver i jego, Cleaver i kilku innych moich przyjaciół należących do rycerzy pomogło mi uzyskać prawa do renowacji tego miejsca. Nie brak tu mocnego piwa, zacnej rozrywki, a w powietrzu czuć świeżą morską bryzę. Czego więcej można chcieć? No dobra, pokaż mi menu. Menu. Co robimy? Na pewno sobie weźmiemy... Właśnie, ale to już sobie zrobię może poza odcinkiem. Teraz na pewno chciałbym sobie wziąć obozowe zestawy. Zaraz tutaj sobie posprzedajemy kilka rzeczy. siedemdziesiąt pięć sztuk jeszcze brakuje. Aha, no okej.
Ups. Ups. Reszta niech zostanie. dziewięćdziesiąt sztuk złota dla nas. Aha, mamy max. No dobra, no to w takim razie nie robimy handlu już więcej. Poszukiwacz przygód. To by należało się zastanowić też. Można by sobie ze dwóch zrobić, powiedzmy czwartego poziomu, albo ze trzech nawet. Albo nawet piątego poziomu. Hmm. Zastanowię się nad tym pomiędzy odcinkami. Tutaj mamy handel. Tutaj mamy brak towarzyszy do wynajęcia. Dobra, dobra. Co on jeszcze mógł nam tutaj powiedzieć ciekawego? Czy można wynająć? Zobaczmy pokoje. Dobra, na razie żegnaj. Szukamy tutaj tej niewiasty, która przypłynęła tutaj tym statkiem. Mamy kucharza. Zamieńmy z nim dwa zdania. Nie wnoś proszę błota do mojej kuchni. Mamy jakieś zejście na dół. Tam też właśnie się udamy. Tu wszystkich żeśmy chyba obgadali. Jakieś tajne zejście przez kuchnię. Pewnie tu też będą się działy jakieś niestworzone historie pod ziemią, za kuchnią. No dobra, mamy tutaj kilku łebków. Mamy tu jakichś bandytów w ogóle. Porozmawiamy z tymi bandytami. Ucinam sobie małą pogawędkę z moimi współpracownikami. No dobra, spoko. Ale niestety nie stwierdzam tutaj tej naszej niewiasty. Ciekaw jestem, gdzie ona się mogła przemieścić. Chodzi mi o niewiastę związanej z tą Banshee w latarni morskiej. Miała przebywać tutaj. Aha, mamy jeszcze wejście na górę, okej. W takim razie wejdźmy na górę. No tutaj też pewnie będzie jakaś, jakaś misja związana z tymi bandytami, którzy siedzą sobie tam za, za kuchnią i rozmawiają. Dobra, szlachcianka, szlachcianka. No mamy piratów, okej, mamy Mearwith. Tu jeszcze mamy kilku gości, których możemy przyjrzeć im się duszą, co też uczynimy od razu. Widzisz grupkę dzieci. Murt de Jest. No spoko, ładnie się nazywa, podoba mi się. Zobaczmy sobie Kilases. To tak trochę po grecku bym powiedział brzmi. Okej. Tu mamy następną. Ilene Reanoea. Okej, sięgnijmy ku jej duszy. Rea, Reanux. Reanaux. No ładnie, też ładnie. Dobra, za chwilę sobie porozmawiamy z tą niewiastą. Czy mamy jeszcze kogoś tutaj? Nie, możemy obu... Uuu, co my tu mamy? Zwój modlitwy o odwagę. Pieniążek. Mamy również stół. Iksamitlański dzban na wodę. No dobra. Porozmawiajmy sobie więc z Mearwith.
Mearwith spogląda na ciebie oczami podkreślonymi ciemną kredką. Kładzie dłoń na rękojeści miecza, brzęcząc klejnotami, które nosi na nadgarstku. Nie znamy się. Lepiej, żeby tak pozostało. No dobra, nie wyglądasz na mieszkankę Paprotnego Brzegu. Jestem żeglarką, uśmiecha się półgębkiem. I wyzwolicielką różnych dóbr. Mimochodem dotyka dużego kolczyka. A w tutejszych snobach lubię to, że zwykle są zbyt uprzejmi, by pytać o szczegóły. Dobra, co cię sprowadza do osmolonej beczułki? A jak myślisz? Dobre wino, cisza i spokój. Przekłada miedzianą monetę między palcami. A Skerion nie zadaje zbyt wielu pytań. No dobra, poruszmy ten temat latarni w Darze Ondry. Nikt się nie zbliża do tej rudery. Pochyla się w twoją stronę szepcąc. Jeśli to jakaś pułapka, lepiej się zastanów. No dobra, czyżby niesławna Mearwith zbyt się bała, by sprawdzić? Dość tego. Mearwith upuszcza kielich i wyciąga broń. Skerion będzie musiał wybaczyć mi bałagan. Czyli musimy się z nią tutaj rozprawić w takim razie. No dobra. Spróbujmy więc. Ach, kurczę, nie wypocząłem i to był mój błąd. Mamy tu tych piratów. No nic, musimy sobie poradzić w związku z powyższym w taki, a nie w inny sposób. Najpierw weźmy, zróbmy tak. Wszystkich atak na panią. Spróbuj ją przewrócić. Sagani. Spróbuj uderzyć tego pana. Niezłomny. No niestety niezłomny za dużo nie może zrobić. Święta projekcja. Niech poleci. Dobra. No i my tutaj sobie polecimy z czarami w tym momencie. Nie mamy minolet niestety. Nie wypocząłem, nie przygotowałem się do tej bitwy. Okej, wszystko poszło chybienie. Ale spokojnie, spokojnie. Okej, mamy tą Mearwith całą. Zaraz ją tutaj dobijemy. Przynajmniej tak myślę. Cykniemy sobie tak. Tutaj sobie cykniemy ziarno wątpliwości. Zasiejemy ziarno wątpliwości w ich umysłach. Tutaj sobie pozwolimy cały czas jeszcze uderzyć w minolety. Eder, przewracaj kogokolwiek. Dobra, udało się tutaj troszeczkę zrobić hardkoru. Jak oni tu wyglądają? Ten pirat już jest prawie martwy. Więc sytuacja nie wygląda za, za skomplikowaną.
Leczenie. I po krzyku.
All right then.
No, niestety musiałem tutaj chyba panią delikatnie spacyfikować. Co oni tu ciekawego mieli? W sumie to nic. Solidny skórzany pancerz. Szable. Pieniądze. Okej.
Of course.
No zrobiliśmy tutaj trochę porządku. Myślę, że z tym Banshee trzeba będzie sobie poradzić w inny sposób. Wychodzimy. Zrobiliśmy lekki, lekki kurczę, bałagan. No okej. Trzeba będzie, kurczę, coś wniknąć w szczegół. Myślę, że on się tutaj w jakiś sposób obrazi.
Good day to you.
No nie. Możemy wynająć sobie poszukiwaczy przygód. Rzeczy samej, wybieraj. Ale to sobie już zrobię, tak jak wspomniałem, pomiędzy odcinkami. Przedstawię efekt końcowy swojej pracy. Dobra, opuszczamy to miejsce. Zrobiliśmy tutaj, co trzeba było. No to by było w sumie na tyle chyba w tej dzielnicy, mi się wydaje. Nic więcej tutaj odwiedzić nie możemy. Weszliśmy sobie do, ro- do rodu Deomenelów. Okradliśmy tego klienta. Ciekaw jestem, czy jak wejdziemy i zapytamy się, co się stało, to czy będą coś wiedzieć? Czy raczej nie bardzo. No. Zobaczmy. Służący, służący. Czy oni tu cały czas żyją w jakimś błogim, kurczę, śnie? Zapytajmy się gościa. Znowu ty? Okej. No to w takim razie jeszcze się nie zorientowali. To sobie wychodzimy stąd, nie robimy hardkoru, my nic nie wiemy. Nie wchodziliśmy na górę, weszliśmy, tam była ta pani, powiedziała, żebyśmy zeszli, to sobie zeszliśmy. No, pff, to nie my. Kurczę, dobrze by było odpocząć, mogłem tam wynająć sobie pokój w tej, w tej karczmie, ale teraz myślę, że zrobię sobie taki myk, iż udam się w stronę, tutaj mamy Darondry, Miedziane aleje. Dobra, idźmy sobie w stronę Miedzianych Alej w takim razie. Mamy tutaj justycjuriuszów. Możemy się tutaj dopytać o tą wieżę właśnie. Szukam okolicy zwierząt, tu gdzieś blisko cmentarza. To możesz przestać szukać. Chodzi o wzgórze dziedzictwa. No byliśmy tam już, tam jest hardcore. Wieżę widać pod, nad murami dystryktu, o tam. Ale coś się tam chyba stało. Nie wpuszczają tam już nikogo. Żaden z rycerzy nie chce pełnić służby nigdzie w pobliżu. Trzymaj się z dala, jeśli wiesz, co dla ciebie dobre. No dobra. My już to wiedzieliśmy. I tymczasem myślę, aby wrócić do Caed Nua, odpocząć. Co też właśnie zrobimy.
I tutaj się pożegnam, a w międzyczasie zrobię sobie przegląd mojego ekwipunku i zrobię przegląd wojska. Właściwie wynajmę sobie może z dwóch czy trzech bohaterów na którymś z poziomów i zobaczę sobie, co z tego wyniknie. Stworzę sobie, tak jak mówię, dwóch lub trzech. Zobaczymy, ile oni będą kosztować.
I'd welcome some rest.
Okej, akurat dobrze trafiliśmy, bo są wszyscy zmęczeni. Także ja się tutaj żegnam. Kurczę, coś mieliśmy, jakieś zadanie, znaczy zlecenie. Co się konkretnie wydarzyło? Wielka przygoda. Możemy sobie na nią ruszyć. Może zobaczymy. Może faktycznie musimy wrócić do warowni, tak? Okej. Idźmy więc do tej warowni. No, Caed Nua coraz, coraz lepiej wygląda z tego, co widzę. Tutaj już nam się pomału wszystko odbudowywuje. Mamy naszych oswojonych, oswojone lwy i łucznicy. Okej. Wejdźmy więc do tej warowni, ale to w momencie, kiedy będę chciał wypocząć, to może być tak, że ta przygoda minie. Ale to spokojnie, spokojnie. Zróbmy to jeszcze w ten sposób, że postaram się jeszcze wypocząć w tym odcinku. Proszę bardzo, mamy magów. Wszystko w porządku. Aha, to nie tutaj jest. Kurczę, niedobrze. No dobra, w tym tutaj sobie zrobię w takim razie spokój i ciszę. Ja jestem Arkadiusz. Jeżeli odcinek się podobał, zostaw lajka, komentarz. Jeżeli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj kanał. Trzymaj się ciepło i do zobaczenia już wkrótce. Cześć.